Nadchodzi lato, a wraz z nim sezon na ożywione kontakty towarzyskie. Domowe wizyty.
Wszyscy już są. Ciasteczka bardzo proszę. Ja dla dzieci wezmę.
Imprezy do rana. Amatorskie występy.
Pan Balcerek osobiście powie śmieszny żart.
A także...
No, a co dzisiaj mamy w telewizji?
Zaraz mecz. Mecz w porządku, kochany, zapraszam.
Wspólne seanse.
Ale grę łapciuchy.
Nazwisko chorego. Jak ja bym tyle zarabiał, to przynajmniej biegałbym dwa razy szybciej.
Cicho.
W jedynce Mistrzostwa Świata w piłce nożnej od jedenastego czerwca do jedenastego lipca oraz polskie seriale zawsze o osiemnastej pięć, Alternatywy cztery w poniedziałki, Zmiennicy we wtorki oraz Czterdziestolatek w środy i czwartki. Zapraszamy.
Zobaczysz wszystkie gwiazdki w jogurcie Miller Mix Choco Stars. Tak pysznym, że został wybrany produktem roku dwa tysiące dziesiątego. Miller. Smak płynie z mleka.
Skóra pod pachami jest bardzo wrażliwa. Dlatego każde golenie łatwo ją podrażnia, nawet jeśli tego nie widzisz. Tylko antyperspirant Dove zawiera jedną czwartą kremu nawilżającego, który pomaga skórze pod pachami zregenerować się po goleniu, pozostawiając ją delikatną i gładką. Dove.
Nasza skóra wymaga pielęgnacji i dokładnego oczyszczenia, ale nie wszystko tak po prostu da się zmyć. Tajemnica urody tkwi we wnętrzu naszego ciała. Dlatego codziennie piję Veroni Mineral. Pierwszą wodę z sokiem i bez konserwantów. Veroni Mineral oczyszcza mój organizm, wspomaga moją dietę. Codziennie dba o mój naturalny blask. Veroni Mineral. Smakuj życie.
Widział pan tą reklamę Neti z muchą? Aha. To jest teraz nowa, o szybkim internecie. A wie pan jak szybkim? To ja panu pokażę.
Teraz szybki internet osiem megabitów na sekundę za czterdzieści dziewięć złotych, a jeszcze szybszy router za złotówkę. osiemset jeden, osiemset dwa, osiemset trzy. Netia.
Czy jest coś bardziej ekscytującego niż jazda Verva Racing Teamu w Porsche? Jest.
Wygranie własnego Porsche. No, może jeszcze wyjazd na Grand Prix Włoch Formuły jeden i wyścigi Verva Racing Team oraz inne nagrody Porsche. Wygraj wyścig po nagrody. Poczuj moc.
Jesse James and Frank James, Billy Kid, all the rest. Supposed to be some bad cats out there in the West. But when they dug me and my gangster ways, they hung up their guns and made it to the grave. 'Cause I'm a gangster of love.
Idziemy już tyle miesięcy. Ludzie zaczynają gadać. U kresu tej drogi każdego czeka chwila chwały. Chwila? Simplus Maximus daje tysiąc pięćset minut. Simplus Maximus najwięcej dający. tysiąc pięćset minut do wszystkich w plusie.
Fiat bez V A T dla każdego, nie tylko dla firm. Ceny niższe o V A T tylko w ten piątek i sobotę. Dni bez V A T dla każdego.